Jednym z pytań, które otrzymujemy od naszych pielgrzymów, jest to, co przywieźć na pamiątkę z Meksyku. I akurat jesteśmy w sklepie, żeby pokazać Wam główne takie rzeczy, które mogą symbolizować Meksyk i które możemy zabrać do Polski.
Tak, oczywiście poza sombrero, które jest rzeczą oczywistą, mamy szereg rzeczy, można powiedzieć, gastronomicznych, które na pewno ucieszą wszystkich. I akurat przypadkiem tutaj mamy bardzo ciekawe buteleczki, ponieważ no oczywiście jedną z rzeczy, która zawsze jest y, pożądana i za, na którą wiele osób czeka, to są alkohole. Meksyk dał dwa podstawowe alkohole światu. Jednym z nich jest mezcal z agawy mezcalowej i w jednej z odmian pływa gusano, czyli robaczek, którego oczywiście trzeba zjeść, tak? Także jak już wszystkich częstujemy, komu wpadnie w kieliszek ten robak, musi zostać połknięty.
Ale to jest jakaś zwykła dżownica wykopana z ogródka.
Nie, absolutnie nie, żaden jakiś robak glizda gdzieś pełzająca. To jest robaczek, który żywi się bulwą, wielką kulą agawy, którą potem przerabia się na mezcal, tak? Proces robienia mezcalu jest bardzo skomplikowany, ale wtedy, drodzy Państwo, żeby kupić dobry mezcal, musimy zwrócić uwagę, że ma być napisane sto procent agawe. To jest najważniejsze i to dotyczy mezcalu, który jest taką bardzo ważną wódką meksykańską.
Ale tu widzimy jeszcze do butelki dołączony jakiś gadżecik.
Ach, tak, przepraszam, nie zawsze szukajcie butelek z, wo- z woreczkiem.
Jest gadżecik.
W środku jest sól z odrobiną chili i zmielonego robaka. Moczymy w pomarańczy, pijemy kieliszeczek mezcalu i zagryzamy tą pomarańczą.
Coś do nas mówi tu. Dobrze, dobrze. Słuchajcie, wybór jest duży.
Ale tak, mezcal może nie wszystkim jest znany, <laughs> ale takim trunkiem no, na świat.
Wszyscy czekają, kochani, wszyscy czekają, aż Polacy z Meksyku przywiozą tequilę.
Tak jest. No jak możecie zobaczyć, tequili do wyboru, do koloru, ale uwaga, najważniejsze, słuchajcie, ciemny taki bardzo kolor, patrzymy na etykietę, nie ma napisane sto procent agawy. Nie kupujemy, pomimo że nie jest może najtańsza, bo już kosztuje takie mniej więcej czternaście dolarów, musi być napisane sto procent agawy, po prostu musi, więc patrzymy dalej. Na przykład mamy tutaj tequila, jest sto procent agawy, sto procent agawy, to jest najważniejsze. Cena idzie w górę, ale liczy się jakość, także nie można kupować byle czego, bo dzień następny po wypiciu może być nieciekawy, także...
Ale zwróćcie uwagę, że wszystkie alkohole są w dużych pojemnościach.
Mhm.
Słuchajcie, no nie kupimy tutaj dwusetek czy setek, od razu mierzymy wysoko w zero przecinek siedem.
Tak jest, dokładnie, ale nie, nie samym alkoholem człowiek żyje, żeby nie było.
Chodźcie dalej, zobaczyć, co jeszcze możemy kupić.
Idziemy. Tak.
Meksyk dał wiele rzeczy światu, o czym nie wiemy, na przykład pomidory, na przykład orzeszki ziemne, ale dał też wanilię. Na pewno wszyscy pieczecie, gotujecie w kuchni piękne rzeczy. Szukamy ekstraktów naturalnych z wanilii, nie esencji jakiejś tam chemicznej, tylko ekstraktu. Wanilia pochodzi z Meksyku.
Dla fanów pieczenia są gadżety. Słuchajcie, z Meksyku można przywieźć.
Kawę. Bardzo ważna, w ziarenkach, zmielona. Me- kawa nie pochodzi z Meksyku, ale jedna z najlepszych odmian arabiki to jest Meksyk, także do wyboru, do koloru w sklepach możecie znaleźć.
Co ciekawe, można kupić dobrą kawę, ale w kawiarniach raczej kawa jest dość słaba, więc
Tak. Tak. W hotelu zwłaszcza, americano niekoniecznie, ale na szczęście zawsze kawiarnia jest i na grupach pielgrzymkowych i grupach z N-Adventures kawa jest gwarantowana, zawsze jest na to czas.
chodzimy na dobrą kawę, kawa jest.
Tak jest. Natomiast tak, tutaj w tym sklepie jest troszkę mniej czekolady, ale dzięki Meksykowi mamy kakao.
Wow, to akurat coś dla mnie, bo ja lubię słodycze, tak. Lubię czekoladę, lubię kakao, więc no cóż, raj.
Meksyk czekoladę pije przede wszystkim. Tutaj akurat nie mamy do picia, ale mamy kilka też tabliczek czekolady meksykańskiej. Także pamiętajcie, że kakao, czyli czekoladę tak naprawdę trzeba przywieźć też z Meksyku, bo to stąd właśnie pochodzi.
No cóż, no będziemy wybierać, będziemy wybierać, kupować i, i co, no, no nie wiadomo już na co patrzeć, kochani, nie wiadomo na co patrzeć, czy brać czekoladę, czy tequilę.
Czy mezcal, czy kawę. Ciężki wybór.
Idzie, my idziemy na zakupy, a wy śledźcie kolejne kroki N-Adventures w Meksyku.
Tak jest. Także duże walizki zabieracie, mało ubrań, bo trzeba będzie je wypełnić dobrami Meksyku.
Tak jest.